Dzień dobry, dzień dobry. Piąty dzień listopada, imieniny Sławomira i Floriana. A dzisiaj jest święto i to międzynarodowe święto postaci z bajek. O, i tu można by było się wykazać kolorowo, optymistycznie, ładnie, zabawnie, a nie jakieś tam diabły halloweenowskie. Postacie zabawne właśnie też z bajek. No kapitalnie by było. Kolorowo na ulicy, uśmiech, orkiestra, festyn. To tak. A u nas dzisiaj pochmurnie, ale właśnie teraz jest 9 stopni. O tyle fajnie, że bez wiatru. I to by było fajnie na takiej paradzie jakimś, taki festiwal bajkowych postaci. Tutaj idzie Miś Jogi, tam Bolek i Lolek, Smerfetka jakaś, Misiu Uszatek. To by było fajne. No tak, Bolek i Lolek. Już zaraz mi się tutaj pojawia w oczach jakiś tęczowy music box. O, ale nie szatany. Po co się cieszyć trupami i śmiercią? Ja to bym tak zrobił. No ale jak wolą tamto, to proszę bardzo. No bo właśnie, bo to jest kwestia promocji i po coś to służy. Gdyby było wypromowane takie święto właśnie postaci z bajek, by sobie szedł Kaczor Donald, tak, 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 wesoło, aha, to już polityka, no tak, to przecież u nas nie może być normalnie, to już Donaldy, to nie, no kurde, myszka Miki, tak jest, i różne inne Goofy, i pies Pluto, ale polskie bajki w Polsce by się promowało. Był Reksio jakiś, o, właśnie wspomniany Miś Uszatek, Smok Wawelski, fajnie by było, z Czechosłowacji byłej, Krecik, nie? O, sąsiedzi, Wilki Zając, ruskie <laughs> towarzystwo. Albo taki koleś, zaczarowany ołówek i by szedł z takim wielkim ołówkiem. No tak, no zaraz ktoś go ukradł. <laughs> Troszkę pofantazjowałem. Dobrego dnia. Dobrej środy, bo to już środek tygodnia znowu. I pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie, wesoło i bajkowo. Można sobie pomyśleć, jakie jeszcze postaci z bajek mogłyby na takiej paradzie wystąpić ulicznej, na wesoło, na właśnie w takiej fajnej atmosferze, a nie tam kłótnie i przepychanki. Pa, pa.